Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym wywiadzie organizowanym przez Stowarzyszenie Biało-Czerwone Opole. Dzisiaj naszym gościem jest pan Wiesław Ukleja. Witam pana bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pan Wiesław jest byłym szefem Niezależnego Zrzeszenia Studentów w Opolu i z tego jest głównie znany, ale jest to wieloletni działacz opozycji antykomunistycznej, jak również aktywny komentator i uczestnik życia społecznego również w Opolu po osiemdziesiątym dziewiątym roku. Proszę nam przybliżyć tak pokrótce swoją działalność właśnie do tego okresu roku osiemdziesiątego dziewiątego i później po nim.
Więc działalność moja rozpoczęła się w okresie bardzo wczesnym, lat siedemdziesiątych, siedemdziesiąty drugi, trzeci rok, kiedy po wydarzeniach grudniowych wraz z kolegami ze szkoły średniej zaczęliśmy uświadamiać sobie, jakim niebezpiecznie zbrodniczym systemem jest narzucony siłą przez Związek Sowiecki w naszym kraju okupacyjny komunizm i po prostu przeciwstawialiśmy się na możliwe, wydające się możliwe nam sposoby temu systemowi, czy to dyskutując, protestując, a nawet próbując już wówczas w dość młodym wieku rozpocząć jakąś działalność opozycyjną, niepodległościową. W szkole średniej utworzyliśmy grupę, która została przez nauczycieli, kadrę pedagogiczną nazwana grupą destrukcyjną, ponieważ ona sprzeciwiała się zastanej rzeczywistości. No a nauczyciele byli dosyć spolegliwi wobec tego systemu. Więc wówczas doszło do pierwszych aresztowań tej grupy z powodu próby wydawniczej, założenia gazety i drukowania jej na nielegalnym powielaczu. Bezpieka wpadła na trop tych zamiarów poprzez śledzenie korespondencji mojej i oczywiście ten zamiar został udaremniony poprzez aresztowanie i poprzez nielegalny zabór powielacza spoczywającego w piwnicy mojego przyjaciela Zbigniewa Bitki. A następnym aktem, że tak powiem, oporu takim wyraźnym to był List gończy wysłany za Edwardem Gierkiem, który rozpowszechniliśmy wraz ze Zbigniewem Bereszyńskim na ulicach miasta Opola. No i również to zostało udaremnione, znaczy nie zostało udaremnione, ale zostało wykryte i poprzez inwigilację i przesłuchania dość sporej grupy osób z kręgu podejrzanych zostaliśmy wydani przez kolegę. I tak zaczęła się nasza kariera opozycyjna z tą świadomością, że istnieje podział na opozycję, która ma charakter dość ugodowy i próbuje porozumieć się, znaleźć swoje miejsce w tym systemie. Natomiast my od początku byliśmy dość radykalną formacją niepodległościową, nie wyrażającą ochoty na reformowanie systemu komunistycznego, tylko na jego obalenie.
Ja może wtrącę się na chwileczkę, no bo mówi pan o pewnym podziale na tych bardziej spolegliwych, chcących dogadać się z systemem, tych bardziej radykalnych, nastawionych na walkę, ale istniał też inny podział. Chciałbym się spytać, czy on był również wtedy widoczny. Dzisiaj już wiemy o nim, na podział wewnątrz opozycji antykomunistycznej na tą lewicę laicką i na tą odwo...
No to, to, to właśnie o to chodzi. To jest,
Czyli ta, czyli ta lewica laicka, ona była bardziej spolegliwa, bardziej skłonna do
to znaczy ta lewica laicka miała charakter, miała, miała program reformatorski, reformy tego systemu zbrodniczego, który no, był opresyjnym wobec Polski systemem okupacji sowieckiej. Te działania zaczęły się w okresie listu Kuronia i Modzelewskiego do partii, która, który to list wcale nie zamierzał, nie zmierzał w swoich intencjach do obalenia systemu komunistycznego w Polsce, tylko do jakby złagodzenia opresyjności, albo <laughs> nawet nie, bo to nie chodziło o to, tylko o to, żeby zdemokratyzować wewnętrzną
powrócić do korzeni marksizmu, prawda? Bo to, bo to było...
do korzeni marksizmu, powrócić do korzeni marksizmu i zdemokratyzować wewnętrznie partię P Z P R, Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą, która w sposób niedemokratyczny ustanawiała hierarchię władzy wewnątrz.
Był to...
Także to, to było od razu widoczne gołym okiem dla bardziej wnikliwego czy bystrego obserwatora.
Ale właśnie, czy to była powszechna wiedza jakby?
Nie, to nie była powszechna wiedza, dlatego że Wolna Europa, której słuchaliśmy również wówczas z zapartym tchem, bo to było w zasadzie jedno z nielicznych źródeł niezależnej informacji, przekazywała taką narrację, że to jest opozycja bardzo radykalna, która no, przeciwstawia się systemowi, ale po głębszej analizie treści tych przekazów okazywało się, że ta opozycja wcale nie przeciwstawia się temu systemowi, bo ten system w jakiejś formie aprobuje, próbując go reformować, próbując go nieco ulepszyć, czy czyniąc go nieco łagodniejszym, zwłaszcza dla samych jego uczestników i beneficjentów. Także z, od razu zauważyliśmy, że to nie jest droga do odzyskania niepodległości, że to jest jakaś operac-, operacyjna manipulacja. I na przykład w momencie, gdy w osiemdziesiątym roku wybuchły strajki na Wybrzeżu, a ja między innymi postanowiłem założyć na w-, w Wyższej Szkole Inżynier-, Inżynierskiej w Opolu Niezależne Zrzeszenie Studentów. I mieliśmy taką propozycję, żeby współpracować wcześniej, jeszcze przed tym wydarzeniem, z S K S-em wrocławskim. Od-, odmówiliśmy tej współpracy ze względu na właśnie charakter rodowód ugodowy tamtych, z, z tamtymi korzeniami tej opozycji lewicy laickiej, która nie zmierzała do odzyskania niepodległości. Stworzyliśmy własny program dzięki osiemdziesiątemu rokowi, dzięki wydarzeniom na Wybrzeżu i tej rewolucji solidarnościowej, która wówczas się wydarzyła. Udało się wyjść z tymi postulatami niepodległościowymi na szerokie forum i do, dotrzeć do społeczeństwa poprzez między innymi zakładane wówczas organizacje. Ja zostałem szefem Niezależnego Związku Zrzeszenia Studentów Wyższej Szkoły Inżynierskiej w Opolu i członkiem Krajowej Komisji Koordynacyjnej tego zrzeszenia. I w ramach tego, co mogliśmy robić tutaj lokalnie, między innymi wydawaliśmy taki periodyk pod tytułem O Politechnik, niewinnie się nazywający, a zawierający treści ewidentnie wrogie ustrojowi i niepodległościowe.
Czy właśnie ta wrogość wobec ustroju przede wszystkim objawiała się w tej niepodległościowości, czyli to nie była walka, yy, walka z jakimiś takimi elementami tylko systemu, to była tak naprawdę walka o wolną Polskę.
No, dokładnie tak. No, to była, to była walka o wolną Polskę poprzez ukazanie jej prawdziwej historii, poprzez obnażenie zbrodni komunistycznych, zbrodni tego systemu, poprzez pokazanie, w jaki sposób Polska trafiła w sowieckie łapy pod okupację kolejną po drugiej wojnie światowej. I tak naprawdę to było rozpoczęcie pobudzania opinii publicznej do ponownej próby odzyskania niepodległości po tej pierwszej próbie, która została udaremniona w krwawy sposób poprzez likwidację żołnierzy podziemia niepodległościowego antykomunistycznego.
No, no właśnie, bo ciągłość historyczna to jest też to, o czym często mówi Stowarzyszenie Biało-Czerwone Opole, często w kontekście takiej ciągłości polskości na Śląsku. Ale rozumiem też, że mieliście Państwo poczucie pewnej ciągłości historycznej, tego, że jesteście kontynuatorami drugiej Rzeczpospolitej, czyli tego, co reprezentowało to państwo, później państwo podziemne w postaci właśnie struktur akowskich, później żołnierze wyklęci, Luka i jakby wy. Ale istniała też jakby druga część tej, tej opozycji niepodległościowej, która nie miała tych korzeni odwołujących się do drugiej Rzeczpospolitej, a wręcz, wręcz przeciwnie, ich korzeniami były te organizacje jak S D K P I L, które z tą niepodległością Polski walczyły. Więc w pewnym momencie w tym całym tyglu opozycyjnym znalazły się dwie przeciwstawne jakby opcje. Jedna niepodległościowa, druga niepodległościowa, ale obie walczące systemem. Czy mieliście właśnie Państwo świadomość istnienia takiego, takiej ciągłości, ale też, że istnienia pewnego rodzaju opcji w tej opozycji, która tej jakby niepodległości nie chce?
Czy mieliśmy od początku tego rodzaju świadomość, tak jak mówiłem wcześniej, że ta opozycja ugodowa, czy lewica laicka, jak ją nazywano, miała swoje korzenie wprost w okupacyjnym komunizmie, czy była to jakby kolaborac- kolaboracyjna przeszłość tych ludzi albo ich rodziców z systemem okup- okupacji sowieckiej. To byli ludzie przynależący do partii komunistycznej, a tak jak Mo- Mo- Modzelewski czy Kuroń, prawda, który tworzył walterowskie harcerstwo i byli bardziej komunistyczni, bardziej radykalnymi komunistami częstokroć niż dygnitarze partyjni z P Z P R-u i proponowali reformę tego systemu komunistycznego i jego demokratyzację wewnętrzną, co wcale nie oznaczało, że miałaby ona oznaczać demokrację rzeczywistą i jakąś wolność społeczeństwa polskiego. Ale propagandowo ta formacja polityczna była przedstawiana przez Wolną Europę jakby lewicowy, lewicową tubę propagandową tej formacji w Polsce, jako właśnie walcząca z systemem. I myśmy od początku mieli świadomość, że ci, którzy walczą o niepodległość, to zupełnie coś innego. To ludzie, którzy odrzucają system komunistyczny jako wrogi Polsce, jako sowiecką okupację. Także ta, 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 ta ciągłość historyczna, o której pan tutaj wspomniał, datująca się od drugiej Rzeczypospolitej poprzez walkę z okupantem niemieckim w postaci Armii Krajowej, czy późniejszą walkę z okupantem sowieckim przez żołnierzy wyklętych i jej Tej ciągłości przerwanie wraz z wymordowaniem podziemia niepodległościowego stanowiło pewną przerwę w tej walce, ale jednocześnie ta przerwa wystąpiła również z powodu braku wiadomości i świadomości o tym, że były punkty oporu w społeczeństwie polskim i było masę. To dzisiaj się dopiero okazuje z materiałów I P N owskich, że takich pojedynczych zarzewi oporu niepodległościowego w Polsce było mnóstwo, natomiast forma zorganizowana tak rzeczywiście dopiero zaczęła się pojawiać po kolejnym akcie, po kolejnych aktach protestu przeciwko systemowi, takich aktach jak Poznań pięćdziesiąty szósty czerwiec, Radom siedemdziesiąty szósty, tak, czy wreszcie pamiętny bunt robotników Wybrzeża siedemdziesiątego roku, po którym tu w Opolu bracia Kowalczykowie wysadzili aulę Wyższej Szkoły Pedagogicznej, gdzie mieli być odznaczani oprawcy Wybrzeża. I to ten właśnie bunt również jakby inspirował nas, to pokolenie, które miało świadomość potrzeby walki niepodległościowej o pełną wolność i niepodległość, suwerenność Polski. To byli jakby epigoni tej walki żołnierzy wyklętych i ja osobiście braci Kowalczyków za, za takich do dzisiaj uważam. Ten czyn jest nie do, nie do przecenienia z powodu jego rezultatów, konsekwencji dalszych. Także my jakby w roku osiemdziesiątym, gdy wybuchła rewolucja solidarnościowa i pojawiła się szeroka przestrzeń społeczna do podejmowania na wpół legalnej albo całkiem legalnej działalności, po prostu odnaleźliśmy tą, tę sytuację społeczno-polityczną jako tę, na którą oczekiwaliśmy, żeby móc ją wykorzystać do prowadzenia dalszej agitacji niepodległościowej, propagandy niepodległościowej w ramach istniejących struktur. Ja wówczas podjąłem się założenia Niezależnego Zrzeszenia Studentów Wyższej Szkole Inżynierskiej w Opolu. Zostałem szefem, szefem tej organizacji i członkiem Krajowej Komisji Koordynacyjnej, jednocześnie równolegle wstępując do Konfederacji Polski Niepodległej. W ramach prowadzonej działalności na uczelni pod pozorem niewinnego tytułu Politechnik wydawaliśmy periodyk, który zamieszczał historyczne materiały i uświadamiające o potrzebie odzyskania pełnej niepodległości, uświadamiające o tym, jak, w jak brutalny sposób druga okupacja sowiecka zagarnęła nasze państwo i pozbawiła go niepodległości.
Wkraczamy powoli już te nasze czasy obecne, ale takim czynnikiem łączącym Przeszłość z teraźniejszością jest moim zdaniem przynajmniej Kościół katolicki, bo to on ogniskuje w dużej mierze walkę, czy pokazuje tą walkę lewicy, prawda? Ona prowadziła walkę z Kościołem zarówno w czasach komunizmu, jak i prowadzi ją teraz. Czy ten wymiar kulturowy, ten wymiar taki, bo, bo Kościół jest pewnego, w pewnym sensie, jakby funkcjonuje w wymiarze kulturowym. Czy on był, widzi pan też tutaj pewnego rodzaju ciągłość, jakby ciąg, pan, państwo stanowili pewną ciągłość historyczną jednego systemu, tutaj walka z Kościołem jako główny czynnik drugiego systemu, ciągnący się, że tak powiem, i trwający do dzisiaj. Czy widziałby pan, widziałby pan też taki, tak to w ten sposób?
No, o, oczywiście to, to, to jest być może nawet istotniejsza kwestia niż pozostałe natury politycznej, dlatego że, dlatego że Kościół katolicki jest nie tylko fundamentem istnienia państwa polskiego czy jego powstania generalnie, ale również tym spoiwem, które pozwalało przeżyć najgorsze momenty w naszej historii, zabory, opresyjny system komunistyczny.
Gospodarcze, prawda, polityczne.
To Kościół był tym, tą instytucją, która broniła się przed komunizacją i broniła społeczeństwo przed jego zniewoleniem, ale jednocześnie świadomość istnienia tej instytucji, odwołania się do religii, do Boga, do wartości chrześcijańskich pozwalało temu społeczeństwu się nie upodlić, pozwala, pozwalało <clears throat> bronić pozostałych wartości, takich jak właśnie honor czy ojczyzna. Więc rola Kościoła katolickiego no, jest niezbywalna w tej naszej narracji historycznej i jej pomijanie jest zupełnie urąga prawdzie i urąga elementarnej wiedzy. Ja tylko przypomnę, ja tylko przypomnę, że właśnie ta formacja polityczna, lewica laicka, czy inaczej opozycja ugodowa, o której mówimy, reprezentowana wówczas między innymi przez Adama Michnika, wydała z siebie takie dziełko jak Kościół Lewica Dialog, w którym zaznaczano, że to jest jakiś element wspólny tego opozycyjnego środowiska, prawda?
Nie ma, nie ma.
Kościół, który nie był negowany. Ale jednocześnie ta sama opozycja w dzisiejszych czasach, ta, ta właśnie lewicowa, która doprowadziła do zaakceptowania naj, naj, najbardziej podstępnej chyba operacji służb specjalnych, jaką był Okrągły Stół w roku osiemdziesiątym dziewiątym, dzisiaj występuje przeciwko temu Kościołowi, który wówczas w tej narracji polityczno-historycznej Adama Michnika był tym elementem akceptowalnym w społeczeństwie. Dla nas Kościół zresztą to dawaliśmy temu wyraz w swoich publikacjach, był fundamentem i opoką polskości, opoką państwa polskiego, a religia katolicka i ten czynnik instytucjonalny Kościoła był spoiwem społecznym, które nie pozwalało tego społeczeństwa stłamsić i zdławić.